Zdjęcia i film mojego autorstwa pochodzą ze świątyni Six Banyan Trees Temple w Guangzhou, czyli to taka świątynia sześciu banianowych drzew. Banianowe drzewa to są takie drzewa, które mają specyficzne korzenie, które podtrzymują gałęzie. Bardzo często można je spotkać w chińskich parkach. Jest to buddyjska świątynia, spotkacie też taoistyczne świątynie w Hongkongu, w Guangzhou, w Szanghaju, w innych miastach, nawet mniejszych mieścinach. Chińczycy mają dosyć luźne podejście do wiary, do religii, zwłaszcza młode pokolenie. Oczywiście są różne święta, różne okazje, aby odwiedzić świątynię, ale nie ma czegoś takiego, że co sobotę czy co niedzielę oni chodzą gdzieś się modlić. W zasadzie ich wiara jest trochę jak jakaś atrakcja turystyczna. Jeśli gdzieś podróżują, jest tam świątynia, to chętnie się modlą, chętnie odpalają kadzidełka, chętnie również korzystają z usług mnichów, jeśli chodzi o jakieś wróżenie, jakąś pomoc, porady, rozmowy. Wewnątrz świątyń napotkacie ogromne rzeźby, najczęściej złote, pozłacane, zdobione, piękne rzeźby różnych bóstw, różnych bogów, którzy symbolizują na przykład bogactwo. Są również bogowie, którzy odpowiadają za wojny i tak dalej. Często właśnie wyraz twarzy tak jakby określa daną postać. Te wszystkie bóstwa wywodzą się z chińskiej mitologii, z ich wierzeń. Jeśli chodzi o turystów odwiedzających świątynię, to nie ma żadnych restrykcji. Rzadko jest tak, raz w Szanghaju zdarzyło mi się, że była jakaś procesja, jakieś modlitwy, była ogromna grupa mnichów, również to ładnie wyglądało. Można było robić zdjęcia, oczywiście nie należało im przeszkadzać, nie należało się zachowywać głośno, ale jeśli chodzi o takie zwiedzanie na co dzień, to bez problemu można odwiedzać świątynię. Nie należy fotografować osób modlących się, ale można po prostu robić zdjęcia tej pięknej architektury i tych pięknych rzeźb, które się tam znajdują.